12. edycja targów edukacyjnych ponownie odbyła się w hali sportowej i ponownie przyciągnęła spore tłumy młodzieży nie tylko z wieluńskich szkół. W tym roku organizatorzy zagwarantowali wybór spośród 16 placówek, które wystawiły się na targach.
Oczywiście jak w latach ubiegłych są to szkoły z terenu powiatu wieluńskiego, jak i spoza powiatu. Z pewnością oferta jest coraz szersza, stoiska są coraz bardziej atrakcyjne i myślę, że młodzież stoi przed coraz trudniejszym wyborem. Obserwując, myślę, że coraz częściej młodzież wybiera szkolnictwo zawodowe, z tym, że na poziomie technikum. Jest troszeczkę odejście od szkolnictwa zawodowego na poziomie zasadniczej szkoły zawodowej, a myślę, że warto byłoby się temu bardziej przyjrzeć.
Przyjrzyjmy się zatem ofercie edukacyjnej. Praktycznie każda ze szkół obecnych na targach stawała niemal na głowie, aby zainteresować edukacją właśnie w swojej placówce. Zajrzyjmy na początek do zespołu szkół rolniczych z Lututowa.
Nasza szkoła ma już 70-letnią tradycję. Motto naszej szkoły to tradycja i nowoczesność, dlatego że już od wielu lat jesteśmy wpisani w krajobraz powiatu wieluńskiego czy powiatu wieruszowskiego, do którego teraz należymy. I mamy tutaj już swoją tradycję, natomiast patrzymy też w przyszłość. Chcemy przygotować młodzież, aby odnalazła się w współczesnej rzeczywistości i dlatego chcemy tutaj, aby kierunki, jakie mamy młodzieży do zaoferowania, były dobrą odskocznią w przyszłość.
Młodzież ucząca się w szkole jest bardzo zadowolona z prowadzonych w niej zajęć.
Można się bardzo dużo nauczyć. Nauczyciele są wymagający, ale to tylko dlatego, że chcą, żeby jak największa ilość osób zdała egzaminy zawodowe. Uczymy się na programach, które są na egzaminach zawodowych i to jest w większości plus. Duży procent uczniów zdaje egzaminy i myślę, że bardzo...
A ty jaką drogą będziesz podążała, jak zakończysz tę szkołę? Co dalej?
Myślę, żeby iść właśnie na studia w jakimś takim kierunku, rachunkowość i finanse, a później może jakaś praca w banku, w biurze. Zobaczymy, co się trafi.
Uczymy się tam różnych roślin, gleby, nawożenia, różnych rzeczy, które są potrzebne w rolnictwie. Takich bardziej teoretycznych niż praktycznych, no ale wszystko pomoże nam zdać egzamin zawodowy.
Na targach nie mogło naturalnie zabraknąć zespołu szkół nr 2 imienia Jana Długosza. Szkoła, jak wiadomo, chwali się specjalną klasą patronacką, a patronuje jej firma Wielton. Uczniowie właśnie w tej firmie mają praktyki i uczą się nowego zawodu.
Firma Wielton przejmuje uczniów Zespołu Szkół Zawodowych nr 2 i Zespołu Szkół Zawodowych nr 3. Praktyki mają na terenie zakładu w klasie pierwszej. Dla Zespołu Szkół Zawodowych nr 3 praktyki odbywają się 2 razy w tygodniu, natomiast w klasie drugiej też 2 razy w tygodniu, w klasie trzeciej 3 razy w tygodniu. Oni przyjęci są na zasadach pracowników młodocianych, mają pełne świadczenia socjalne typu obiady, koszty przejazdu, pełne umundurowanie, a więc ubranie robocze, buty.
Uczniowie odbywający praktykę w naszym zakładzie są w pełni zadowoleni z odbywania tych praktyk.
Oddajmy teraz na chwilę głos uczniom, jak postrzegają targi, czy mogą tutaj znaleźć swoją nową szkołę?
Przeważnie technikum, które mają dużą zdawalność matur i potrafią dużo zapewnić, dużo nauk, których potrafię zdać tą maturę z pewnością, że dostanę się na studia, dobre studia, które zapewnią mi dobrą pracę.
Próbuję wybrać jakąś szkołę. Jeszcze
A no to może tak, twoje jakieś zainteresowanie, jaki to jest krąg, jakie dziedziny? W czym się czujesz lepiej? Bardziej humanistka, bardziej ścisłowiec?
właśnie bardziej chyba w humanistyce.
Aha, i takiej szkoły będziesz szukała, tak?
No tak.
To jest taka impreza, na której rzeczywiście można sobie znaleźć taką szkołę?
Tak, tutaj naprawdę można sobie coś wybrać.
Wiele szkół prezentujących się na targach związanych jest z imprezą od samego początku, a zatem jak widać praktycznie każdy mógł tutaj znaleźć coś dla siebie, a konkurencja na rynku szkół jest naprawdę spora. Dłuższa relacja z targów w temacie tygodnia. Zapraszamy.